Kto z Was, podobnie jak ja, lubi przy porannej kawie otworzyć internet i zobaczyć, co dzieje się na świecie? Lubię kliknąć w kilka artykułów, przeczytać kilka przynajmniej nagłówków w portalach informacyjnych, zobaczyć kilka zdjęć, odtworzyć kilka rolek. Skąd mam pewność, że to, co widzę, to prawda, fakt, a nie celowa dezinformacja? Czy wiecie, że w marcu 2022 roku do Polski docierało nawet 120 tysięcy fałszywych informacji dziennie? Nazywam się Anna Szemraj i zapraszam Was na szkolenie pod tytułem Nius, Fejk, Hejt. Wspólnie zobaczymy, w jaki sposób możemy uniknąć pułapek dezinformacyjnych, w jaki sposób również prowadzić naszą młodzież wychowującą się z głową w sieci, aby korzystała z krytycznego myślenia i weryfikowała zasłyszane, zobaczone informacje w internecie. Zobaczymy również, w jaki sposób możemy uniknąć i podchodzić do zjawiska, jakim jest nawoływanie do nienawiści w internecie. Po więcej szkoleń zapraszam na www.lektikon.pl. Do zobaczenia na sali szkoleniowej.